Partnerem Żeglarskich Czwartków jest Sol Marina Gdańsk. Cześć, dzień dobry. Witam Was w kolejnym odcinku Żeglarskich Czwartków, w których nie tylko dzielę się swoją wiedzą na temat sportu, który myślę, że dla większości z nas jest wielką pasją, ale również przedstawiam Wam ciekawych ludzi oraz miejsca, które mam przyjemność odwiedzić przy okazji startów w różnych regatach. Dzisiaj nagrywam ten odcinek z Mistrzostw Świata, które rozgrywane są w klasie 5,5 w pięknym Porto Cervo na Sardynii, w jej północnej części, a ja stoję właśnie na tarasie jacht klubu, który uważany jest przez wielu żeglarzy za najpiękniejszy na świecie. I chciałbym Wam dzisiaj właśnie go pokazać. Z tarasu klubowego widać wyjście na morze. Raptem 15 minut od odbicia od kei jesteśmy już na akwenie. O, co ciekawe, katamaran z Gdańska. Sunreef słynny. Pięknych jachtów tu co niemiara, szczególnie na początku września, kiedy rozgrywane są regaty Maxi Cup, Rolex Maxi Cup, naprawdę to robią wrażenie. Ale dzisiaj to my tutaj jesteśmy, można powiedzieć, gośćmi tego klubu. Wspomniany taras, no i przepiękny basen klubowy, w którym mamy przyjemność po ścigach wylądować, schłodzić się troszeczkę. Dzisiaj jest połowa września, 28 stopni ciepła, wyścigi były przy 10 węzłach, no po prostu szampańskie warunki do żeglowania. Krótka tylko wstawka, w regatach idzie nam na razie całkiem nieźle. Nie wygraliśmy jeszcze żadnego spośród 6 wyścigów, ale jesteśmy na prowadzeniu. Liczy się równe żeglowanie i oby tak do końca. Trzymajcie mocno kciuki. Ale poczekajcie, bo to oczywiście jeszcze nie koniec całego odcinka. Ja dopiero zaczynam. Piękne obrazy, barometr, bar klubowy. Akurat teraz jest pusto tutaj, ponieważ wszyscy są na zewnątrz. I model jachtu Victory, na którym kapitan Nelson odbył słynną bitwę w 1805 roku. A cały model wykonany jest ze srebra. Przepiękny okaz. Robi wrażenie. Fortepian. Nie mogło go zabraknąć. I znów z tego piękna widok na jachtę, wpływający katamaran.
i wygodne fotele. A to jest wejście do sali klubowej, na której ścianach widzicie modele słynnych jachtów, które startowały, a co po niektóre nawet nadal startują w słynnych regatach na całym świecie, także pod banderą Yacht Klubu Costa Esmeralda. Bardzo przytulne miejsce, w którym przede wszystkim klubowicze mogą przyjść, odpocząć, pogadać i pomyśleć o kolejnych jachtach, które mogą zbudować, zaprojektować i żeglować na nich po całym świecie. W skrzydle budynku klubowego znajdują się pokoje gościnne, które można wynająć. O proszę, właśnie mijam dziesiątkę. To takie studia, dosyć małe. Pierwszeństwo w wynajmie mają oczywiście klubowicze, ale zawodnicy, którzy startują w regatach organizowanych przez Yacht Club Costa Esmeralda, mogą je także wynająć. Oczywiście za sowitą opłatą. My akurat na tych regatach wynajęliśmy sobie dom nieopodal, walking distance, piechotką idziemy sobie 5 minut do klubu. Wszyscy razem, cały team, czujemy się mocno dobrze zintegrowani. Ale to, co naprawdę tutaj ten klub oferuje, robi wrażenie. Myślę, że zgadzacie się tutaj ze mną, co? Idziemy dalej. Na najwyższym piętrze budynku klubowego znalazłem zdjęcia pierwszych lat funkcjonowania klubu. Regaty, budowa całej mariny i budynku klubowego oraz rok 1983, o ile dobrze pamiętam, wodowanie słynnego jachtu Azura, który jako pierwszy pod banderą włoską startował w regatach o Puchar Ameryki. Tuż po przycumowaniu do kei wielu żeglarzy lubi się schłodzić bąbelkami. No, także w takiej postaci. Przepiękny widok z jacuzzi klubowego, jak również z balkonów apartamentów, do których wejścia już Wam pokazywałem, od strony korytarza. Cała marina. No i tutaj jeszcze rodzyneczek. Zapraszam Was do fitness clubu, w którym można poćwiczyć, rozciągnąć się. Po regatach polecam każdemu zrobić dobry stretching, ale także i przygotować się do kolejnych regat. Myślę, że klubowicze mają tutaj wszystko, czego potrzeba. Woda, ręczniki, ciężarki, ergonometr wioślarski, no ale przede wszystkim ten widok.
A się nie chce stąd wychodzić, co? Zapierający dech w piersiach widok z najwyższego tarasu klubowego, basen, a ja w nim, to znaczy mój cień. Klub otoczony jest zielenią oraz pięknymi willami dookoła. Jak wspomniałem Wam, to jest północna część Sardynii. Tam jest miasteczko Porto Cervo, świetne restauracje, pyszne lody. Polecam. Teraz jeszcze toalety, bo one też robią wrażenie w tym klubie. Piękne lustra, umywalki, ręczniczki jednorazowe, mydełka, krem do posmarowania sobie rąk, no i kabinę do posiedzenia zarządu. Oby więcej takich miejsc na świecie dla nas żeglarzy, prawda? Zszedłem do parter, żeby pokazać Wam wejście do Yacht Club Costa Esmeralda. Piękna bandera klubowa. Przy wejściu wygrawerowane nazwy jachtów, które zwyciężyły w najsłynniejszych regatach jachtów dużych, tych olbrzymich Maxi Cup, Swan Cup, Sardinia Cup. Robią wrażenia nie tylko jachty, ale też i nazwiska, które tutaj żeglowały. No i teraz jestem już w środku, w klubie. Spójrzcie na tą posadzkę. Cudowna, robi wrażenie. Tu jest recepcja klubowa. Przy kei zacumowane piękne jachty. Na nadbrzeżu deptak. Na górze Sailors Party. A na -1 parking oraz dystrybutor wody, który pokazywałem Wam w poprzednim odcinku Żeglarskich Czwartków. Parking głównie dla klubowiczów, chociaż prawda jest taka, że każdy tu może zaparkować i oczywiście zostawić parę centów. Budynek Yacht Klubu Costa Esmeralda prezentuje się z zewnątrz w taki oto sposób. W sumie całkiem nowoczesna bryła. Tutaj siłownia, fitness, który Wam pokazywałem wcześniej, tarasy apartamentów, jachty zacumowane przy kei, naprzeciwko zatoki piękny hotel z widokiem na akwen tamtej strony, tam się wypływa. W marinie Porto Cervo zacumowane są też jednostki, które rzadko można spotkać w innych miejscach, na innych akwenach na świecie, chociażby właśnie taka. Oraz jacht wyprawowy Billy Butt, naszych znajomych z Włoch. Ten jacht pływał dookoła Arktyki, Antarktydy, przepłynął ten północny pasaż. Maria Cristina Rapisardi jest niesamowitą żeglarką i ona żegluje po tych akwenach bardzo trudnych. I zaraz wejdę na pokład tego jachtu, żeby Wam pokazać tą jednostkę. Okej, tak więc gościnnie wchodzę na pokład jachtu Billy Butt z rejestracją w Valletcie.
Przepiękna jednostka z kadłubem aluminiowym. Tak jak wspomniałem Wam, Maria Cristina z załogą żegluje na niej po morzach arktycznych. Ale jestem tutaj głównie dlatego, tak jak Wam wspomniałem, żeby z bliska, znaczy muszę powiedzieć najbliżej, pokazać Wam ten oto jacht. To jest historia żeglarstwa włoskiego. Jacht z 1983 roku, było 40 lat temu, jako pierwszy wziął udział w regatach Challengerów do Pucharu Ameryki. A tu przy kei H zacumowane są nasze jachty. Jachty klasy 5,5. Jacht norweski, szwajcarski, Bahamas. Proszę bardzo. Na kei specjalne pokrowce, w których trzymane są żagle. Norwegowie, Australijczycy, po prawej Anglicy i nasza wyścigówka. I tak sobie pomyślałem, że najlepiej z pokładu naszego jachtu, Aspire Pol 17, pożegnam Was już w tym odcinku Żeglarskich Czwartków. Mam nadzieję, że Wam się podobał spacer po Yacht Club Costa Esmeralda, tutaj na Sardynii w Porto Cervo. Wyjątkowe miejsce, prawda? Moim zdaniem jeden z najpiękniejszych yacht klubów na świecie. Słuchajcie, my już dzisiaj się, że tak powiem, wyłączamy jako załoga, ja w szczególności, bo przed nami jeszcze ostatnie bardzo ważne wyścigi tych mistrzostw świata. Trzymajcie mocno kciuki. Jeżeli byście chcieli zobaczyć wyniki, to w opisie tego odcinka wklejam link do informacji na temat tych regat. Trzymajcie mocno kciuki jeszcze raz, wielkie dzięki i co? Spotykamy się za tydzień w Żeglarskich Czwartkach. Trzymajcie się, cześć!